Myślisz, że masz jakieś szanse?
No, nikogo już tu nie ma. Po co ten pośpiech?
Spójrz. Można się było domyśleć, że znalezienie nas będzie dla nich tylko kwestią czasu. To cena, którą płacimy za jawny zaciąg. Musimy wzmocnić naszą obronę. Nie podejrzewam, że masz dla mnie dobre wieści. Cholera. Zatem co wiesz? Kobieta? Uwięziona w takim miejscu? To bez sensu. Kim ona jest? I przede wszystkim, gdzie ona jest? Czekam na wyjaśnienia, co to wszystko znaczy. Że co?
A co z próbą powstrzymania ich? Nie udało ci się zabezpieczyć zwoju?
Tak. Czyli mają tę kobietę i jeden ze zwojów. Na bogów. Gorzej już być nie mogło. To przekracza nasze możliwości. Oczywiście, że musimy. Jestem stary, nie głupi. Będziemy potrzebować pomocy. Jeśli są na tyle odważne, by nas tu napaść, to sprawa może być poważniejsza niż myślałem. Mam tu dzielnych ludzi, ale... Są ludzie, których poznałem i z którymi pracowałem przez lata. Potrzebujemy ich umiejętności i talentu, jeśli chcemy to przeżyć. Jeśli uda ci się ich znaleźć, może będziemy mieć szansę.
Prosto do sedna, co? Podoba mi się to. Nie to, co ci głupcy z zakonu.
Należy unikać rozgłosu. Zbyt wielu ludzi, a ściągniemy na siebie niechcianą uwagę.
Myślę, że przyda nam się Sorin Girard, bretonka bardzo bystra i zręczna. Zafascynowana Dwemerami, w szczególności ich uzbrojeniem. Wiem tylko, że niedawno krążyła po pograniczu, przekonana, że wkrótce natrafi na największe krasnoludzkie ruiny w historii. Być może potrzebna będzie odrobina perswazji, ale powinna to zrobić. Na pewno zechcesz odszukać również Gunmara. To zwalisty Nord. Nienawidzi wampirów niemal równie mocno jak ja. Wbił sobie do głowy lata temu, że jego doświadczenie ze zwierzętami będzie pomocne. Zwłaszcza z trollami. Z tego, co słyszałem. Ostatnie, co o nim słyszałem, to, że krąży po Skyrim, szukając bestii do oswojenia. Sprowadź tu tę dwójkę, a będziemy mogli zacząć obmyślanie planu. Miej oczy szeroko otwarte.
Nie przypominasz sobie worka z krasnoludzkimi żyroskopami? Przysięgam, że zostawiłam go tutaj. Myślisz, że mogły go zabrać kraby błotne? Niedawno widziałam jednego. Nie zdziwiłabym się, gdyby przyszedł tu za mną. Rozejrzyj się, dobra? Isran? Szuka mnie? Nie, mylisz się. Gdy rozmawialiśmy ostatnim razem, mówił głośno i wyraźnie, że nie interesuje go moja pomoc. Ciężko mi uwierzyć, że się rozmyślił. Zanim odeszłam, powiedział mi bardzo krzywdzące słowa. W każdym razie jestem zadowolona ze swojej obecnej sytuacji. A teraz muszę cię przeprosić. Tak, o to mi właśnie chodziło. Wydawało mi się, że to dość jasne. Słuchaj, czego ty ode mnie chcesz? Wampiry? Naprawdę? Ach, więc teraz Isran przypomniał sobie, że sama przedstawiłam co najmniej 3 wersje wydarzeń, w których wampiry zniszczyły ludzkość. Więc co zamierzają?
Ja... Cóż, coś podobnego nigdy nie przeszłoby mi przez myśl. Ciekawe. Nie mam pewności, co wampiry mogłyby z nim zrobić, ale w tym wypadku Isran chyba ma rację, twierdząc, że nic dobrego. Cóż, niech będzie. Chyba nie zaszkodzi, jeśli się dowiem, o co chodzi, żebym mogła lepiej się obronić. Nie mam zamiaru porzucać swojej pracy, jest zbyt pożyteczna. Potrzebuję przynajmniej jednego krasnoludzkiego żyroskopu. Więc albo odszukam tę torbę, którą ukradły kraby błotne, albo muszę znaleźć gdzieś nowy żyroskop. Nie masz przypadkiem czegoś podobnego, co? Dobrze, już dobrze. Nie mogę jednak porzucić tej pracy. Może mieć bardzo użyteczne zastosowania. A więc dokąd to mam się udać? Ach, więc nasz przywódca wciąż pracuje nad swoją sekretną kryjówką, tak? Ciekawe, jakie do tej pory zrobił postępy. Skończę tutaj i udam się w tym kierunku najszybciej, jak to możliwe. Do zobaczenia na miejscu. Do zobaczenia.
Ty tam! Trzymaj się! Tropiłem tego przeklętego niedźwiedzia przez 2 tygodnie. Nie dam mu pozbawić życia kolejnych ofiar. Isran potrzebuje czyjejś pomocy? Własnym uszom nie wierzę. Obawiam się, że jest już o kilka lat za późno. Żyję teraz własnym życiem i mam ważniejsze sprawy na głowie. Poza tym ze wszystkim sam daję sobie radę. Osobiście mnie o tym zapewniał. Do czego niby miałby potrzebować mojej pomocy? Wampiry? To... Cóż, to może nieco zmienić obrót spraw. Powiedz mi, co się dokładnie dzieje. Na ósemkę. Dobrze, słuchaj. Zastanowię się nad tym, ale nie mogę odejść i zostawić niewinnych ludzi na pastwę tego niedźwiedzia. Gdy się go pozbędę, to sprawdzę.
Fus? Ruda!
A ty tu skąd? Nie wydawało mi się. Jednego potwora na świecie mniej. Nie wiem, jakbym sobie poradził bez ciebie. Dziękuję ci. W ramach wdzięczności chyba mogę przynajmniej sprawdzić, czego chce Isran. Zakładam, że wciąż znajdę go w tym forcie w pobliżu sygnału Stendara. Oczywiście, że tak. Pracował nad tym miejscem przez 2 lata. Nie wpuszcza nikogo. To jego własna mała forteca. Cóż, zobaczę więc, co tam tyle czasu wyprawiał. Zobaczymy się na miejscu.
Dobrze, Isran. Są wszyscy. Teraz gadaj, czego chcesz.
Stójcie!
Co ty robisz?
Upewniam się, że nie jesteście wampirami. Ostrożności nigdy za wiele. Witajcie w Twierdzy Świtu. Na pewno dane wam było słyszeć co nieco na temat tego, przeciw czemu walczymy. Potężne wampiry, jakich jeszcze nigdy nie widzieliśmy. Poza tym mają prastary zwój. Jeśli ktokolwiek ma stanąć im na drodze, to musimy to być my.
Wszystko dobrze, ale czy mamy jakiekolwiek pojęcie na temat tego, co robią? Co teraz?
Dojdziemy do tego. Na razie zapoznajcie się z okolicą. Sorin, na pewno znajdziesz miejsce, gdzie będziesz mogła popracować nad swoimi planami nowej kuszy. Gunmar, jest tu dość miejsca, żeby przetrzymywać kilka troli. Uzbrój je i przygotuj do walki. W międzyczasie dowiemy się, dlaczego zjawił się tu wampir, który cię szukał. Chodźmy zamienić dwa słowa, dobrze?